Witajcie w tej uroczej nocy. Ja nazywam się JayDeeGamer i dzisiaj gramy sobie w grę nazywaną potocznie H jeden Z jeden. Tak jest. Mm, gramy sobie. Ym, jest to seria, nie wiem, na, nazwijmy to Nocne Granie. Pozwólcie, że przyciszę trochę tutaj dźwięki z gry. Wolę, żeby mnie było słychać głośniej niż dźwięki z gry, to przecież chcecie słyszeć mnie. Ja to wiem, ja to wiem. Ym, no i tak, jest to seria, w której po prostu będę grał jeden mecz Battle Royale'a, bądź też czego, czegokolwiek innego, w jakąkolwiek inną grę. Coś tak czuję, że to dalej jest za głośno. Damy tego. Tak jest. Ym, no i tak. Zobaczymy, zobaczymy, czy mi się uda. Ym, po prostu będziemy... Będziemy po prostu się modlić, żeby mi się udało wygrać to. Jak ja nie wygram, to w sumie nic nie stało. Polacy nic się nie stało. J D, J D nie wygrał, ale też nie przegrał. Bo tylko ten, który ginie pierwszy, przegrywa. Tak jest. Mm, chciałem wam jeszcze powiedzieć jeszcze raz, że ta seria nie polega na tym, że gram w H jeden Z jeden, lecz że gram w różne gry randomowe, które nie polegają na single playerze. Czyli na przykład taka gierka jak H jeden Z jeden, Battlefield, Trove, mm, i takie gierki właśnie, w których można sobie randomowo pograć, ale głośno, masakra. Po prostu poczekajmy.
Boy, you are the man. You know how to drive with style, motherfucker. Damn boy.
Okej. Kurde, coś tak myślę, że jest za głośno jednak ten, ten dźwięk.
D S bitch ain't messing with you.
Czekaj, dajcie mi coś sprawdzić. O, sorry, że tak się bawię tym dźwiękiem, ale... Dam, czter-, dam, dam czterdzieści.
Damn, you drive the car like a crazy mofo. You drive the car like uh, my grandma drives my car.
Zobaczymy, czy dam się dostać. Uda się dostać.
Craziness,
Uda się dostać.
craziness all around.
Nie. Nie wygląda na to, żeby się dali dostać.
Kris.
A, pewnie mi tak.
Krisbänken, hur mår ni killar?
Kezobukan.
Fuck you guys.
Killar, ge mig svar för fan.
Dobra. Good luck, have fun.
Kezobukanin.
Zacznijmy zabawę.
Tak jest. Tak jest. Mm, dobra. No, spawna nie mam najlepszego, nie będę leciał do miasta, bo nie dolecę. Lecz za to zrespię się koło supermarketu, w którym, no, mogę powiedzieć, że czasami nawet dobre itemy się respią. Oczywiście jak padnę w, powyżej stu, to oczywiście zagramy jeszcze jeden, jeszcze jeden mecz. Czy tam rozgrywkę, czy tam grę, czy tam cokolwiek. Dobra, słuchajcie, jesteśmy, w, wylądowaliśmy przed supermarketem. I co my tutaj mamy? Pierw e, do kasy, do kasy, do kasy, do kasy. Mamy kałacha. I teraz... Dobra, obczajamy. Tutaj jest hełm, tutaj jest hełm, ten lepszy. Dobra, i teraz idziemy do innych kas. Przeważnie w takich supermarketach w kasach można znaleźć, albo na kasach inaczej mówiąc, e, można znaleźć takie fajne itemki. E, plecaczek. Szkoda, że nie military tan, ale może być. Zajrzymy tutaj do... Nie, nic, nic nie ma. Też nic nie będzie, ale tutaj... Blue and grey. Nie lubię shredować backpacków, więc nie piszcie mi na przykład... A, dobra, tutaj w sumie. Nie lubię shredować backpacków, więc... Więc no mi nie piszcie, że zapomniałem. O, jak pięknie. Shotgun. Tyle klikania. O, military backpack. No. Dokończ ładowanie. Tutaj jest granat, który się do niczego nie przydaje według mnie. No i dobra, dobra, dobra. Ej, skoczyłem. Co za... O, pięknie. A R K. No i mamy załatwiony setup. Nice'owo. Jeszcze przydałby się, nie wiem, jeden aid kit. I by było wszystko. Cycuś lancuś. Dobra. O, tutaj chyba ktoś był. Nie jestem pewny, ale chyba ktoś tu mógł być. Tylko, sądzę tylko po tym, że nie ma e, amunicji przy A R C, więc... Mo- mogę też być... Mogę też mieć paranoję jakąś, ale się tak ledwo co mówię, ledwo co się wyduszam, ale próbuję szukać aid kitów, które no przydadzą się. Jak ktoś mnie postrzeli na przykład do szybkiej regeneracji zdrowia. Um, modląc się o to, że nikt nie zlutował pobliskiej yy, pobliskiej pobliskiego, tam gdzie są te przyczepy, pobliskiego, czy ja widzę samochód? Samochód! Pobliskiego kempingu.
Przebiegnę tutaj i spróbuję coś zlutować. Obawiam się, że ktoś tutaj zaraz wyskoczy i mnie zabije. No nie wierzę, najsowato. Sprawdźmy jeszcze tutaj te jakże piękne przyczepy nieznanej mi bliżej firmy. Głównie w poszukiwaniu first aid kitów. No, niestety. Niestety, niestety, niestety nie poszczęściło się, ale ostatnia przyczepa. No proszę. Coś szczęście dopisuje. Dobra, jeszcze nigdzie nie... Nigdzie nie zaznaczyli na mapie, gdzie jest ten, więc... Gdzie jest kółeczko, więc po prostu... Więc po prostu pojedziemy tutaj. To o. Dobra, jest. Nie wiem, może tutaj... Nie wiem, trochę tutaj, o, tak, o, tak, że, tak żebym ledwo co było widać, gdzie na przykład siedzę. Dobra, tam są jakieś domki, lecz tam się na pewno nie będę wybierał. Zobaczmy, co mamy. Mamy trzydzieści, sześćdziesiąt amunicji do A R-ki, sześćdziesiąt amunicji do kałacha, ym, trochę tamtej amunicji do shotguna, dwa aid kity i jeszcze plecak, który w takim przypadku można zeshredować i zamienić na dwa bandaże. Ale normalnie mm, mi się takie coś nie przydaje. I naprawdę starczają te gazy, które tutaj mamy przy sobie oryginalnie. Tak więc tak, my jesteśmy... Ym, gdzie jest lokacja E trzy? Jesteśmy E trzy, jesteśmy troszkę w dupie, bo się znajdujemy tutaj. Więc musimy... E, S, E, S, E, tam. Damy radę. Nie ma się czym przejmować i właśnie słyszę, że bodajże słychać mnie za, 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 za cichutko, znaczy za głośno, a gra jest za cicho. Mam nadzieję, że to to poprawi. Te paski tak skaczą, nawet nie, nie mam, nie mam żadnego rozeznania. Mogłem zrobić jakiś test, ale najzwyczajniej byłem leniwy, a chciałem to nagrać. Nagrywamy dobre dziesięć minut już za niedługo. No dobra, dziewięć.
I nie chciałem teraz zginąć, bo to było trochę lamerskie, bo dziesięciominutowego odcinka nie będę wsadzał. trzydziestominutowy tak, ale dziesięciominutowy... Mm-mm. No dobra, może, może, może. Może. Teraz mój dobry kolega Razor Sharp aka Kacper gra w Trove'a, w gierkę, w którą także chciałem zagrać, lecz e, multiplayer nie działał, a teraz działa, więc trzeba się będzie za to wziąć. Naprawdę, polubicie gierkę, gierka jest bardzo sympatyczna, podobna do mojej kiedyś ulubionej gry Realm of the Mad God. To jest. No i trochę taka ma- minecraftowa, więc dla fanów gry Minecraft też się coś znajdzie. Można także budować, niszczyć, wybu- eksplodować, strzelać, magować, wszystko, naprawdę wszystko. Wszystko, co się można, co można wymarzyć, naprawdę. Gierka, no powiem, że jest dosyć rozbudowana, mamy strasznie zaawansowany system craftingu rzeczy, reforge'owania rzeczy, umiejętności atrybutów broni. Więc no, jest co robić, jest co robić, naprawdę. Nagrywam teraz także na rozdzielczości siedemset dwadzieścia p, bo O B S-em tylko tak mogę nagrywać, ponieważ nie mam podglądu wtedy na tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, jak gram. Potrzebowałbym tego drugiego monitoru, ale... Monitora. Monitora. S E mieliśmy jechać tam. Jesteśmy F pięć, już, już coraz lepiej. Przecież wcale bym nie powiedział, że jest zajebiście dobrze. Wszyscy grają w Trove'a, naprawdę. Gierka jest tak niesamowita, że przyciągła sporą uwagę, odkąd wyszła. A wyszła, ja wiem, dwa tygodnie temu? Coś takiego. Ale się... Nie, rip, rip auto? Rip. Rip in pepperonis. Dokąd dobiegliśmy? G sześć, jesteśmy tutaj. Więc nie musimy się przy... Tam jest kar... karpa... Boże, Jezu, jak się wystraszyłem. O mój Boże. Aż mi nie. Połóż się. Ja nie mogę, ale zadrżałem. Zadrżałem w środku, ja nie mogę. Bo jest już trochę po północy i tak... Wszyscy śpią, sam siedzę. Zaraz sobie pójdę do ziomków do, na, na Skype'a. Pogramy sobie razem w Trove'a. Może przy okazji to nagram, chociaż nie jestem tego pewny. Nie jestem tego pewny, ale gierka naprawdę miodzio. Na pewno zobaczycie ją na kanale, ale nie jestem pewny, czy z moimi ziomkami. Oczywiście, o nie, please, just please, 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 please.
You motherfucker. Teraz marnowałem amunicję, więc wyciągniemy kałaszka. No, no, siedem pocisków. siedem pocisków, tak jest. Tutaj może ktoś być. Przede wszystkim jak usłyszeli moje strzały. Na pewno ktoś tu się będzie kampił. A ja chyba w dobrą stronę idę, nie? Trochę głupio sta- stawać w miejscu i sprawdzać pozycję, ale co tam? Eryk to hardcore. Znaczy ja to hardcore. A Eryk to ja, e, ja to Eryk. Hardcore to Eryk, czyli hardcore to ja. Nie wiem, co mówię. Już, już mi po prostu odbija śpiący jestem dlatego. Tak jest. Moi kochani, jesteśmy nie wiadomo którzy. Wiemy tylko, że Liboran został zabity przez Linda P trzy. Po tym nie zostało nam, nie, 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 dan, nie dane nam było zobaczyć y, liczby graczy, które zostały do wymordowania. Lol. <laughs> Naprawdę, mogą zabić tego gościa w tym samochodzie. On pewnie teraz będzie taki obraz zrobił. Możliwe, że tam przejechał, bo się w sumie nie, nie zwracałem na to uwagi. Ale co tam? Dobra. Tutaj na razie w lesie się rozglądam, nikogo nie widzę, chociaż nie. Dobra. Może też wszystko nie będę widział, bo gram na takim malutkim okienku. tysiąc dwieście osiemdziesiąt siedemset dwadzieścia. Ale damy radę. Boję się, że mi ktoś zaraz wyskoczy na ryj. Strzelają się. Nie jestem w stanie powiedzieć, gdzie się strzelają. trzydziestu pięciu graczy, no. Nawet, nawet wam powiem, nawet, nawet. Możliwe, że pojawią się też Battle Royale. Mm, Team, Team Battle Royale, tak się, Royale tak się nazywa. No kucnie chociaż. To jest tak, nasza pozycja to jest H sześć, H sześć. Musimy iść na S. South, czyli w miasto. No, nieciekawa sytuacja, nieciekawa. Za nami nikt nie jedzie. Mieliśmy samochód, mieliśmy taką dobrą szansę, żeby wygrać. I no niestety moje driving skillsy ją spieprzyły. Ale jest jeszcze, jest jeszcze szansa na to, że znajdziemy samochód w tym oto pięknym, opuszczonym i zawładniętym przez zombie mieście.
Na razie biegnę ulicą jak idiota, który chce iść do odstrzału, ale miejmy nadzieję, jak to zwykle. Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję. Miejmy nadzieję, że nikt nas nie zauważy. O, dziura, lol. Mnie tak zepch zepchnęło na bok. Kurde, mam pewne obawy, że w tym mieście spotka mnie coś złego. Ale jeszcze mogę umrzeć, bo piętnasta minuta. Nie no, żartuję, będę się starał, dam z siebie wszystko. Ale boję się, że jak dojdzie do jakiegoś starcia, to tym kałachem raczej nie wygram. Bo kałach to jest w moich rękach naprawdę słaba broń. A, w sumie i tak nie. Jakikolwiek armor się przyda. Dobra, czym prędzej stąd idźmy. Nie, nie, nie mamy prawa się stać w miejscu. Wiem, gdzie może być ten... Sprawdzę jeszcze ten domek. No, to nic nie ma. O! Dobra. No, no, no. Dobra, jest. No, dużo ten koleś nie miał. A fuck, dalej krwawie. Dobra. Zabandażujmy się. Widzicie? Trzeba być strasznie czujnym tutaj w tych, w tych okolicach. Bo tutaj jest teraz safe zone ogólnie w tym mieście. Jesteśmy w Cranberry centralnie. Praktycznie, praktycznie, może tak troszkę na prawo. W środku tego całego kręgu, więc raczej się nie będę stąd ruszał. Raczej się trochę cykam. Będę kampił jak mały pisior. Ale... Dobra, nie, dla, dla waszej rozrywki idę jolo. Będę się starał unikać jakichkolwiek starć. Dlatego też pójdę właśnie tędy. Pójdę takimi za, za, zaułeczkami, żeby, żebym był trud, trudniejszym celem. Ym, jakbyście się dziwili, czemu ruszyłem tak odważnie w jedną stronę, to otóż zobaczcie tamte mury, to są bodajże... Nie, to nie, to nie jest chyba to. Tutaj gdzieś jest posterunek policji, na którym przeważnie znajdują się dwa samochody, jak nie trzy. Oj, chyba minąłem. Nie wiecie co? Nie wiem, czy to to... Nie, to, to w tym drugim mieście było. Tutaj. A tutaj też musi być gdzieś posterunek policji, tylko nie wiem gdzie. Chyba tam.
Pójdźmy i sprawdźmy. Przekonajmy się na własne oczy. Yy... Okolica wygląda czysto, ale są otwarte drzwi. To niezbyt ciekawa sytuacja. Słyszę tak jakby podwójnie. Podwójne, dobra, nie, nie chcę wchodzić, bo się trochę cykam. Makałacha i się cyka. Dobra. O, zmniejszyło się, trzeba iść na S W, W S, W S, S W tam. Proszę, bądź laminated. Wooden, niestety. Tutaj jest dość pokaźny lód, więc oceniam, że tutaj nikogo nie było, no pewnie. Są buty, dobra. Szybko zwie się, bo tutaj... Na, na pewno są tutaj ludziksy. Eee, tutaj raz wylądowaliśmy z moim ziomkiem i znaleźliśmy dwa samochody. Niezła sytuacja, nie? Bez kitu. Cały czas mam wrażenie, jakby ta gra po prostu była za cicho. Ale nie chcę przesadzać, po prostu jest, byłem po prostu zbyt leniwy, tak przyznaję się, byłem zbyt leniwy, żeby sprawdzić to przed nagraniem. I ja nie mogę, naprawdę. Taka fajtłapa z siebie. Byłem po prostu zbyt leniwy, żeby sprawdzi-, sprawdzić to przed nagraniem. No i z was zawiodłem, no. Teraz może, mogę być albo za cicho, albo gra. Ale obiecuję wam to, że wam to wynagrodzę w kolejnym odcinku, ponieważ sprawdzę to przed nagraniem i wszystko będzie miodzio, tak jak w każdym odcinku z Terrarii. Przecież tam, tam pierwsze cztery odcinki nagrywaliśmy na pałę i nie wiedzieliśmy w sumie... Znaczy się, <laughs> ogólnie w sumie mogłem sp- sprawdzać, jak nas słychać mm, po zastopowaniu nagrywania każdego odcinka, ale Nilus nagrywał ciągiem yy, i tak trochę lipnie by było odstawać od jego nagrania. On miał na przykład ogólnie, nie wiem, nagrane godzinę, a ja miał nagrane czterdzieści minut. To by było lipnie odstawać. Ale ogólnie nagrało się tego, ja wiem, godzinę u mnie. To jest chyba auto, nie?
Nie, to cień, lol. Sprawdźmy sobie te mapki. Bo jesteśmy bodajże w... No, nie za bardzo trzeba wyjść. O, to akurat. Ale wiecie co, w sumie coś tak myślę, że nie ma co liczyć na te... Na te domki. Też mi się wydaje, że wszystko było zlutowane. Coś mi intuicja podpowiada, że ktoś czai się w tym domku. Nie chcę go sprawdzać, ale coś tak intuicja mi podpowiada, że to się tutaj czai. Dobra, po prostu to oleję i, i pójdę na żywioł. W tym filmiku będzie zero akcji. Naprawdę. Chyba największa atrakcja w tym odcinku była taka, że się wystraszyłem, jak samochód wybuchł. O, tutaj jest niebezpieczna okolica, tyle domów. I to wszystko w bezpiecznej strefie. Lepiej nie. Nie pytać się o kulkę. Wiem, że tam była amunicja. Po prostu ja nie zbiorę. Wooden, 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 wooden. Co oni z tym drewnem mają? Domki z drewna, wszystko z drewna. Dobra, jak mówiłem, te, te domki po... No chyba kto... Nie, to woda tak wygląda jak czyjaś głowa. Ale ze mnie słaby... Słaby gracz. O! Aha, good game. No, jak widzicie, jednak nie udało się... Ups. Ale no, nie chcę też. Mam nadzieję, że to nie było tak słychać. Nie udało się nam dotrwać do... No, nie widziałem, nawet nie, nawet nie zdążyłem przeczytać, ile ten... Do którego tam miejsca dotrwaliśmy, ale chyba dwadzieścia pięć, coś takiego. Um, no ale cóż, no. Fajnie się grało, mam nadzieję, że też fajnie się oglądało. Jak dotrwaliście do tutaj, to serdecznie wam dziękuję. Poprosiłbym jeszcze was o lajka, ewentualnie suba i tam komentarz. Jak wiecie, ja bardzo lubię się po porozumiewać z widzami, to, to, to komentarz znaczy dla mnie więcej niż sub albo like, naprawdę.
Dziękuję wam bardzo za, za uwagę, no. Za uwagę. Nie wiem, jak można słuchać takiego y, kolesia, który brzmi, jakby był naćpany i najarany, i niewyspany i w ogóle, ale dziękuję. Do usłyszenia.